Wczoraj zakończył się konwent MNIAMICON we Wrocławiu. Impreza wystartowała w sobotę o dziesiątej, natomiast w niedzielę pożegnaliśmy się o piętnastej. Na miejscu można było spróbować maczy w różnych wariantach oraz zjeść pierożki i bułeczki. Pyszności! Na stoisku można było wyposażyć się w foczkowe różności. Ja kupiłam przypinki, naklejki oraz zakładkę ze znakami kanji. Panele rozpoczęły się od wykładu Oskara na temat kształtowania rynku gier wideo. Następna była moja prelekcja, podczas której opowiedziałam w skrócie o kilku mangowych seriach z kulinariami w tle. Po wykładzie poszłam odwiedzić pokój z retrogrami. Jedni byli skupieni na oldschoolowych bijatykach, inni próbowali swoich sił w gitarowych pojedynkach, a jeszcze inni zajęci byli śpiewem.
I said, yep,
Na salę prelekcyjną ściągnęła wszystkich na powrót screenówka, gdzie zespoły starały się rozpoznać anime po jedzeniu.
Bardziej kreska.
To już bardziej kreska.
Podczas Mniamiconu odbył się także pokaz cosplay. Wszystkie stroje były naprawdę świetne. Dla części osób były to pierwsze wystąpienia w cospach. Ogromny szacun dla wszystkich. Wyglądaliście rewelacyjnie. Ja wreszcie się przełamałam i podeszłam poprosić o wspólne zdjęcie. I tak, Sanemi. Czy mogło być lepiej? Mam też pamiątkowe zdjęcie z Muichiro. Później spróbowałam swoich sił w konkursie drużynowym na rozpoznawanie openingów i endingów z podziałem na kategorie. Łatwo nie było, ale udało nam się trafić kilka tytułów. Czas zleciał nam błyskawicznie. W sobotę Siekier poprowadził świetną prelekcję na temat problemów haremówek, natomiast w niedzielę opowiedział o dwóch mangach poświęconych cosplayom. Monika opowiadała o posiłkach w J R P G ach, a Shizu zamknęła część prelekcyjną prezentacją japońskich kawiarni. Sala planszówkowa cieszyła się popularnością aż do końca wydarzenia. Bawiłam się świetnie i jeśli będę mogła, to wrócę za rok.